Witam, 25 sierpnia, kolejna niedziela, kolejne podsumowanie kolejnego tygodnia. Zapraszam.
Yeah. Yeah.
Ten tydzień, no tydzień już właściwie normalny, pracujący, także codziennie w biurze. Co do treningów, w tym tygodniu, tak jak mówiłem, zmniejszyliśmy z Krzyśkiem objętość treningową, to znaczy zrezygnowaliśmy z jednego dnia treningu i w tym tygodniu i na tą chwilę robię 5 treningów tygodniowo, a w dwa pozostałe dni robię godzinkę cardio. Także w tym tygodniu zacząłem od poniedziałku od klatki, we wtorek godzina cardio, środa nogi, czwartek plecy, piątek znowu godzina cardio, sobota barki, no i dzisiaj niedziela jadę właśnie zrobić łapki. Na razie na brak siły nie narzekam, szczególnie że w tym tygodniu podnieśliśmy kalorykę, także treningi całkiem spoko wychodzą, pompa siedzi, węgli jest sporo, kalorii jest sporo, także no nie ma na co narzekać. Jeżeli chodzi o dietę, to tak jak wspomniałem, w tym tygodniu kaloryka została podniesiona, wprowadzona została też rotacja węglowodanami, także w dzień nietreningowy jem ich mniej, dzień treningowy jem oczywiście ich więcej. Kaloryka w przypadku dnia treningowego waha się w okolicach 3,5-3700 kalorii, w przypadku dnia nietreningowego w okolicach 2700. Przy czym całą kalorykę w diecie podniosłem głównie poprzez wprowadzenie większej ilości tłuszczy, która była u mnie no, bliska zero. Także w tej chwili jem w okolicach tam 70-80 gram tłuszczu dziennie. Są to głównie oleje lniane, oliwa z oliwek, olej MCT, także czyste, czyste, zdrowe tłuszcze.
To liczę, że tutaj dzięki temu zabiegowi uda się troszkę podnieść wagę, ale niekoniecznie zbierając tłuszcz. No, w moim przypadku z reguły prowadzę dietę bardzo nisko tłuszczową, także myślę, że wprowadzenie na jakiś czas większej ilości tłuszczy tylko odbije się pozytywnie na sylwetce, na moim organizmie, na wchłanialności wszelkiego rodzaju witamin, mikro i makroelementów. Także myślę, że te kilka tygodni zrobi mi dobrze. Jeżeli chodzi o wagę, no to ewidentnie waga skoczyła w tym tygodniu. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Jeśli będzie szła tak szybko do przodu, no to trzeba będzie troszkę przyciąć albo dodać jednak więcej cardio, bo tak widzę, że w okolicach 3 kilogramów doszło w tym tygodniu. Wiadomo, że część to jest jakiejś wody, część to jest związana z podróżami, z zatrzymaniem wody w organizmie i tak dalej, więc zobaczymy po kolejnym tygodniu, jak to będzie wyglądało. Natomiast no, forma dalej jest całkiem przyzwoita, także jeżeli chodzi o wygląd, wydaje mi się, że tutaj no, nie ucierpiałem specjalnie przez zwiększenie tej kaloryki. Posiłki, z jakich składa się moja dieta, no to tutaj Wam przynajmniej kilka pokażę. To raczej nic nadzwyczajnego, klasyka. Na śniadanie, czyli na posiłek przedtreningowy, z reguły wpada jakieś 150 gram mięsa, do tego kleik ryżowy z borówkami. Później w trakcie jazdy na siłownię, no to wypijam jeszcze sobie kawę z bananem i z olejem MCT. Później trening. Po treningu znowu izolat z bananem. Zanim dojadę do pracy, w pracy już posiłek potreningowy i tutaj z reguły wpada znowu 100 gram kleiku ryżowego i 100 gram borówek plus jakieś mięso lub izolat białka. Później 3 posiłki właściwie identyczne, które komponuję sobie z diety kulturysty od Easy Fit Looker, czyli po 150 gram gotowanej piersi z kurczaka, plus 150 gram gotowanego ryżu, plus jakiś ogórek kiszony bądź konserwowy, no i 10-15 gram oleju lnianego, oliwy z oliwek bądź to oleju MCT. Później po pracy jeszcze jeden posiłek mięsny. Tutaj to z reguły jest już wołowina albo łosoś, no bo nie mam siły jeść kolejny raz kurczaka. Także znowu 150, 180 gram polędwicy wołowej albo łososia, plus do tego 150 gram gotowanego ryżu. No i na kolację posiłek taki klejkowo-papkowy na słodko, jak ja to lubię, czyli tutaj około 50 lub 75 gram płatków owsianych lub płatków ryżowych. Do tego oczywiście 100 gram borówek. Tutaj dodaję sobie jeszcze 150 gram białek jajek. To wszystko razem robię w mikrofali na taką bardziej stałą papkę. Do tego dodaję jeszcze 40 gram masła orzechowego. No i taki klejczek sobie zjadam na kolację. Oczywiście w dni nietreningowe, no to tych węglowodanów jest mniej. W tych posiłkach w ciągu dnia nie jest 150 gram gotowanego ryżu, a na przykład 100 albo 60, no w zależności jak tam sobie poskładam kalorykę w danym dniu. Tak samo wieczorem, no nie jest to 75 gram płatków owsianych, tylko 50. Oczywiście nie ma posiłków przed i potreningowych z kleiku ryżowego, także no tutaj sporo, sporo mniej tych węglowodanów. Staram się w okolicach 200, no max 250 gram węglowodanów w dni nietreningowe zjeść, nie więcej. Dobra, trening zrobiony. Muszę przyznać, że pompa niesamowita.
Forma mimo zwiększonych kilogramów trzyma się całkiem ładnie. Także myślę, że na razie wszystko jest zgodnie z planem. Jadę teraz na pozowanie do Krzyśka, także myślę, że tutaj zobaczycie jakiś urywek z tego też fascynującego wydarzenia, jakim jest męczenie i nadawanie plastyczności mojej osobie. <laughs> Także zapraszam i do zobaczenia za chwilę. Dobra, dojechałem już na pozowanie do Krzysia. Zobaczymy, czy już jest. Jest Krzychu.
Bicepsy. Klatka. Najszerszy. Tył. Obszernie ręka. Obszernie. Dobrze. Najszerszy. Bicepsy. Dobra. Powrót na przód. Brzuch kontroluj. Dobra, dziękuję.